To już ostatni opening Pokemon Go na naszym kanale i ostatni zestaw, jaki otwieramy, to jest Special Collection Team Instinct i tym oto boksem zamykamy naszą kolekcję Pokemon Go. Z kartą Sparka będziemy mieć wszystkie karty promocyjne z Pokemon Go. W tym odcinku też właśnie pokażemy Wam, jakie karty promocyjne są w tym rozszerzeniu. <laughs> Co ty takie wielkie oczy robisz, co? <laughs> A tak a propos, to mamy, słuchajcie, taką ciekawą informację.
Że jedzie do czarno-biały box i tata z tych małych figurek, na przykład tego Mew, robi figurki z czasów, kiedy były jeszcze takie wojny.
Kiedy Mieszko pierwszy żył.
Bez czołgu, bez koni.
Średniowiecze inaczej.
Nie wiem po co, bo wtedy nawet Pokemon nie istniały.
Przygotowuję figurki, coś na bazie Warhammera Battle.
Chwila, A,
Hej, młoda, nie głosuj, siadaj tutaj.
A,
O, do góry nogami otworzyłem. Dobra, to z tej strony. <laughs> Otwieramy nasz boksik. Kodzik, proszę bardzo. I z tego to będziemy wycinali sobie właśnie Sparka i to magnesik pójdzie na lodówkę. Sześć boosterów, karta promocyjna ze Sparkiem i piękna spinka.
sześć boosterów,
To już trzecia w naszej kolekcji, ale niestety niebieską spinkę Milenka gdzieś po prostu już posiała, więc tylko się ostała ta czerwona.
sześć. Nie, nie posiąłem.
Ała, ała, ała. <laughs> Dobra, mamy tutaj Sparka. Spark jest śliczną kartą, zobaczcie, jak się ładnie błyszczy. No trochę centering jest krzywy tutaj z tej strony, no ale no trudno, no trudno się mówi. Spark ląduje w niebieskiej koszulce, bo postanowiłem, słuchajcie, że całe Pokemon Go będę właśnie trzymał w niebieskich koszulkach. O. I karta promocyjna zasila karty promocyjne, tak, tutaj trzymam karty promocyjne i później Wam pokażę te karty z Pokemon Go. Ogólnie jest ciepło, jest lato, Milena tak jakby coraz częściej jest gdzieś albo na dworzu, albo z koleżankami i też nie za bardzo mam kiedy z córką nagrać jakiś odcinek, więc niewykluczone, że przez ten okres letni będziecie widzieć po prostu moją samotną łysinę.
Ogólnie to jest dwa tysiące dwudziesty czwarty!
Może się uda jeszcze jakiś odcinek z Mileną zrobić, a teraz...
Marka w szalaki!
Kurde, no właśnie, i tak to, słuchajcie, jest z Mileną. Dobra, Milena, siadaj albo...
Na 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 Świnka Pepa, świnka Pepa, na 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 na.
Eee, dobra, nieważne. Mamy tutaj piękną spineczkę, tak, z drużyny Instynktu. I zostały nam sześć boosterków.
Tak jest sześć boosterów.
Proszę bardzo, kodzik. Lecimy. Nie ma co przedłużać tego odcinka, to i tak jest tylko, słuchajcie, sześć boosterów i cała masa kolejnych po prostu powtórek. Proszę bardzo, kodzik. Zastanawiam się raz, dwa, trzy, cztery. Czy w ogóle przekładać te karty, czy od razu nie lecieć na ostatnią. Zobaczymy. Chansey. Ogólnie to co? No polujemy na Rainbowy. Tam jeszcze kilka y, brakuje nam kart tych takich ultra rzadkich.
Więc może z tych sześciu boosterów coś wpadnie. Może wpadnie jakiś Ditto. To nie jest Ditto. No i Tyranitar. No właśnie. Dobra, drugi booster. Proszę bardzo, kodzik i lecimy. Raz, dwa, trzy, o i cztery. Karta V-Star. Dobra, lecimy. Czy tutaj będzie Ditto i jakaś karta rainbowowa? Xatu i Sylveon. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery i jedziemy. Nie ma co gadać, jaki to Pokemon, bo są takie powtórki, że Camerupt i Pikachu. No właśnie. Także to będzie, jeśli chodzi o opening, to będzie w miarę szybko. Proszę bardzo, kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jest! Blastoise trzeci, ale jest! I Charizard, okej, dobra. To ten boosterek był fajny. Fajnie, fajnie. Mamy tutaj dwa dropiki. Tak, bo tego Charizarda Holo to tutaj bierzemy go jako dobry drop. I jeszcze dwa boosterki do końca. I pokażę Wam karty promocyjne. Proszę bardzo, kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. O, o. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm. <laughs> Widzieliście to? Powinna być <laughs> raz, dwa, trzy, cztery. Kurde. Dziwna sprawa, słuchajcie, zobaczymy. <laughs> Energia w innym miejscu? Zobaczmy, co tu się stało. Może, no nie wiem, czy ja się pomyliłem? Kurczę. Słuchajcie, no to inaczej był chyba, ina- energia była inaczej zapakowana w tym boosterku, no ale to nic, to nic. Z tym Pokemon Go jest naprawdę fatalnie, jeśli chodzi o jakiś yy, dobry yy, drop. Bo tyle boosterów, co ostatnio otworzyliśmy właśnie z Mileną, to powiem Wam, że kurde, dużo, dużo forsy wydaliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery. I naprawdę, jeśli chodzi o dropy, to bardzo słabiutko. I miałem nadzieję, że może właśnie w tych sześciu... Yy... O, fajna karta. Pokestop. Jest! <laughs> Candela Rainbow. Pięknie. Fajnie, że nam wypadła Candela Rainbow. No kurczę, i Pokestop w rewersie. Ale ta Candela jest po prostu przecudowna.
Specjalnie Milenie nie powiedziałem, że wypadła karta Rainbow, bo nie wiem, czy nie wpadłaby tutaj z kolejną jakąś maskotką i mnie nią tutaj nie rzucała, ale i jak ja mam być zadowolony z, z tego Pokemon Go, kiedy nawet Rainbowka wypada mi podwójna? No kurcza, tak nie powinno być, no. Eee. Milena!
Nie no, chyba raczej nie mamy.
Mamy ją, sprawdziłem właśnie już.
Ale to włóż ją do mojego albumu.
No i to tyle, jeśli chodzi, słuchajcie, o dropy. No to widzicie, z sześciu boosterów, no to mam taki drop. No jak na sześć boosterów to nie jest źle, bo wypadła w sumie karta rainbowowa. Jest Charizard, jest Radiant Blastoise i bardzo fajny w rewersie Pokestop karta trenerska. I tutaj mamy te pomniejsze takie dropiki. No to pójdzie na wymianę. Zakładam, że są ludzie, którzy na przykład, nie wiem, nie mają jeszcze Pokemon Go albo mają i też jakieś tam braki w rewersach i w holkach mogą mieć, więc to będzie na wymianę. A teraz druga część programu, słuchajcie, czyli karty promocyjne, nasze karty promocyjne z Pokemon Go. No i tutaj widzimy właśnie Sparka z drużyny Instynktu, to właśnie z tego boksu, którego teraz otwieraliśmy. Blanchi z Team Valor chyba, nie, Team Valor to jest, to, to jest Team Mystic. I tu mamy właśnie Candelę z Team Valor i ona była dostępna w boksie. Tu mamy Dragonite'a V i Dragonite'a V-Star. Te dwie karty były też dostępne w boksiku. To jest karta promocyjna z Elite Trainer Box Pokemon Go. I tu taka bardzo fajna <laughs> sprawa była, bo w tym E T B-ku mieliśmy dwie karty Mewtwo V. I tu mamy Squirtlego z setu z przypinką. Tak samo Charmander jest z setu z przypinką, ale do tego Charmandera, słuchajcie, zaraz wrócę. Na, na koniec go sobie zostawiam, bo uważam, że to jest najfajniejsza karta z Pokemon Go, jaka mi wpadła. E, mamy Bulbasaura, też karta promocyjna z przypinką. Tu mamy Pikachu i to jest karta promocyjna z puszek. Tak samo ta y, karta też była w puszce y, z... Nie pamiętam, czy ona była z Pikaczem, czy z, z, z innym Pokemonem. Tutaj mamy właśnie Snorlaxa, też taka półpromka, bo ogólnie to nie jest Black Star Promo, prawda? O, zobaczcie, taka gwiazdka i ona nas informuje, że jest to właśnie karta promocyjna z serii Black Star Promo, a tutaj widzicie, nie ma gwiazdki, jest zwykły symbol Pokemon Go, ale karta może być nazywana półpromką lub promką, ponieważ ona ma Cosmo Holo, czyli takie kuleczki, tutaj kółeczka takie, które się mienią i takich kart normalnie nie będziemy mieć w boosterach, one są tylko i wyłącznie dostępne w danych boksach i setach. No to właśnie ten Snorlax, Blizzy czy Blizej, jest też właśnie Cosmo Holo, Eevee Radiant, piękna karta Eevee. Zapomniałbym jeszcze o Alolan Exeggutorze i tu mamy kartę Jumbo i zwykła karta standardowa. I to są wszystkie karty promocyjne z Pokemon Go. Jak widzicie, udało się nam zebrać wszystkie, A wracam właśnie do tego Charmandera. Dlaczego chciałem do niego wrócić? Ponieważ, słuchajcie, jest to bardzo, bardzo mega, mega rzadka karta. Niby zwykła Black Star Promo, ale nie, słuchajcie, ponieważ mój Charmander, nie wiem, czy to będzie widać, ma, słuchajcie, Swirla tak zwanego. I to jest taki rzadki hologram, który pojawia się na kartach i ja miałem tą kartę bardzo długo. O, jest, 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 tutaj, tu, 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 widzicie? O, taki wir, za ogonkiem, widzicie? To jest właśnie ten swirl. Także można kupić sobie taki box, ale niekoniecznie będzie swirl. Także możecie kupić po prostu box bez takiego swirla. Tak mi się wydaje. Jeżeli jestem w błędzie, to bardzo proszę y, sprostować mnie w komentarzu. Także z tej karty ogólnie jestem najbardziej zadowolony. Właśnie z tego, z tego wiru za ogonem. Mamy też materiał na kolejny odcinek i to będzie, słuchajcie, Battle Academy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Pudełka, paczki jeszcze nie otwierałem, także zrobimy to na filmie. Z nowości jeszcze takich, że jedzie do nas taki bardzo fajny, unikatowy zestaw kolekcjonerski za niebagatelną cenę, ale nie będę o tym mówił teraz. No i słuchajcie, już też niedługo pojawi się na naszym kanale coś naprawdę ekstra i to będzie miało też związek z pierwszą urocznicą albo pierwszymi urodzinami naszego kanału, ale też o tym nie chcę mówić, także czekajcie, oglądajcie nas, subskrybujcie, lajkujcie filmy, a ja się z wami żegnam, dziękuję i pozdrawiam.